Dzisiaj pakuję prezenty. Do tego tu mam przyszykowane imiona i tu będę sobie przyklejać. Y, tu są właśnie imiona, tu mamy pieniądze, takie klocki, takie klocki, kostka, masażer, figurki, bombki, bańki, y, jakieś tam bombki, słodycze i taka kaczka. Pierwszy raz udało mi się w miarę ładnie zapakować paczkę. I, i serio, jakby popatrzcie na to. No dobra, tu, tutaj może nie, ale to wygląda dobrze. No tutaj może tylko tak ten, ale to nie jest ważne, bo przecież to i tak stoi. Więc... Oj, nie, jest okej. Więc myślę, że super wyszło. Jeszcze trochę zostało. A właśnie, mam nowe oprawki. Możecie ocenić. I tak, z racji tego, że mój slime poprzedni wygląda tak. On tu chyba ma... On tu chyba ma grzyba. Więc w takim wypadku trzeba go wyrzucić. Dobra, trafiłam. I zrobimy nowego slime'a. I pokażę wam, że no jest końcówka dwa tysiące dwudziestego czwartego. W tym roku nadal da się zrobić slime'a. Mam tak, mam perwol, mam klej, mam właśnie miskę, którą wymyję. I kiedyś slimy wychodziły tak, że właśnie wystarczyły tylko te dwa składniki i był gotowy. I ja nie wiem, czy to z tym klejem jest coś nie tak, czy coś z tym perwolem, ale no nie wychodził. Glut nie glutował. Po prostu nic, nic nie wychodziło. Mieszałam, mieszałam, niby coś wychodziło, zresztą to zaraz zobaczycie. I nie było nic. I wiecie co? To jest odpowiedź. Soda oczyszczona działa tak, że ten slime robi się od razu. Ale dobra, czas wam pokazać tutorial. Po chyba sześciu latach. Dobra, to, to ma być profe- to ma profesjonalnie wyglądać, a coś tu nie jest ten. Moim mieszadełkiem jest przyrząd do regulacji brwi. Patrzcie. Wow. Chciałabym, żeby on tu stał z tyłu. Co? <laughs> Ej! Ej, tak jest okej. Czego potrzebujemy? Klej. Klej mam. No najlepiej, żeby to było coś właśnie w tym stylu, jakiś taki biały albo przeźroczysty. Taki, żeby było go dużo, nie? Dobra, ja go po prostu odkręcę i taki klej uniwersalny, uniwersalny do pl- prac plastycznych. O tak. Dobra, lejemy. Ale w sumie wydaje mi się, że może to być wina kleju. Że może jednak powinnam inny kupić. Ale trudno. E, I teraz Perwol. Nie za dużo. Nie za dużo, bo to i tak nie będzie się kleiło. Malutko. Uwaga. Tyle. Uwaga, i teraz można to mieszać. Ja cię... No jedną ręką jest ciężko. Ale widzicie, niby się robi. Robi się coś, a w zasadzie nadal jest takie klejące się. Wiecie, co jest najlepsze? Że jak nagrywałam to, jak robić właśnie slajma kilka lat temu, to to było takie, że ona z tego wyrośnie. Ja mam dwadzieścia lat. A co ja robię? Mieszałam to kiedyś godzinę, żeby sprawdzić, czy to na pewno powinnam długo mieszać. Dodałam masę Perwollu i właśnie nic nie zadziałało, tak jak soda oczyszczona, więc naprawdę dodam jej teraz mało. Jest mało. Zobaczymy. I mogę zacząć mieszać. I jak widzicie, to już się robi. To jest kadr na zero i pół. To jest chyba najlepsze, co istnieje. Dzięki temu wszystko dobrze widać. W może trochę gorszej jakości, ale widać. O, tu mam jeszcze trochę tej sody. I ja liczę, że to zadziała. I widzicie, jakby chciało się oderwać, ale w sumie, w sumie to nie. Jeżeli się okaże, że to nie wyjdzie, to się załamię. Jeżeli macie właśnie gdzieś jakiś klej, jakiś Perwol i sodę, to polecam, bo jakby Ja specjalnie sobie kupiłam ten Perwoll na promocji w Rossmannie i klej. Gdzieś tam nawet nie wiem, gdzie kupiłam. A sodę to akurat miałam w domu. I pojemnik specjalnie kupiłam, żeby sobie zrobić slajma. Ale... O, zaczyna się coś robić. Zaczyna się odklejać. Ale jeżeli właśnie macie w domu właśnie... Chyba z Persilu też się dało, więc... Persil albo Perwoll. Klej to tam zawsze można kupić, bo to tak jakieś do dziesięciu złotych można znaleźć. Mm. Jak Perwollu nie macie, no to już nie, może nie kupujcie. Yy, można też spróbować zrobić slajma z kleju, w sensie z płynu do soczewek i sody, co też przetestujemy, bo mam soczewki. Dobra, teraz trzeba go wyrabiać, bo już odchodzi. Więc myślę, że wyrobię go po prostu w rękach. Będzie szybciej. Pięknie odszedł. Teraz można dotknąć. Ale dziwne. To zawsze na początku jest takie dziwne uczucie. Nie wiem, czy ja chcę go tu wywalać, bo to jest brudno. Oj, oj, chyba trochę za bardzo się klei. Um. No więc jest. Nie, słuchawki. Mamy to. Wyszedł. Można go wyrabiać. Czyli... Oj, nie wiem, czy to wyjdzie. Go obkręcić. Robiłam, co mogłam. Nie wiem, co mogę wam jeszcze powiedzieć. To są takie oto soczewki. Nie wiem, czy widać, ale tego płynu jest mało, więc e, niestety trzeba będzie zrobić małego slime. Udało mi się. Nie wiem, ile tego... Nie wiem, ile tego mniej więcej dać, więc... Aha. No myślę, że tak z tyle, nie? Najwyżej to jakoś odratuję, bo będzie źle. Dobra, trochę płynu. Dasz radę. Myślałam, że trochę więcej z tego płynu. Dobra, teraz czas na sodę. O, ej, robi się już. Ale dobra, dodamy trochę tej sody. Aha. Mhm. Że więcej po prostu tego płynu. Pewnie tak, pewnie o to chodzi. Mm.
Mam nadzieję, że to jakoś odratuje. No w sensie jak nie odratuje, no to mam jeszcze ten yy, Perwoll, więc to mnie uratuje. Trochę zawiodłam, że z płynu do soczewek nie działa. Mało. Wcześniej też tak mówiłam. I teraz... No teraz to się robi, teraz to od razu się odrywa, aż za bardzo. Czy da się zrobić slajma z kleju i perwolu? Da się, jeżeli użyjecie sody. E, czy da się zrobić slajma z płynu do soczewek i z sody? No i z kleju? No da się, tylko trzeba dodać perwolu. <laughs> Więc wniosek jest taki, żeby nie marnować sobie płynu do soczewek. I to chyba tyle. E, tak. O, i patrzcie, teraz ja wezmę. Ogólnie to się nie nagrało, ale połączyłam te dwa slajmy i wyglądają one tak. No, nic się nie zmieniło, <laughs> ale spoko. Jeżeli chcecie sobie zrobić slajma, no to polecam, tylko no właśnie pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie zużyć z klejem i perwolem, to musicie mieć sodę, a jak macie e, płyn do soczewek, no to i tak musicie użyć Perwoll, więc wtedy się nie opłaca, tylko sobie zmarnujecie płyn, ale slime jest fajny. Niestety nie mam żadnych jakichś tam brokatów, farbek, ani nic takiego, więc on jest po prostu taki biały, chociaż w sumie z tego perwolu ma trochę takie różowe, taki, że nie jest do końca, że nie jest taki do końca biały, tylko trochę ma w sobie takiego różowego, fioletowego. Mam nadzieję, że Wam święta minęły super. To mój ostatni odcinek w tym roku, jest dwudziestego siódmego grudnia. Ja jestem w miarę, w tym roku w miarę udało mi się wszystkie filmiki od stycznia do września, bo w październiku i w listopadzie nic się nie, nie działo, więc można powiedzieć, że od stycznia do grudnia z wszystkimi filmy, filmikami jestem systematyczna i mam nadzieję, że właśnie w przyszłym roku już będę na bieżąco Wam nagrywać, co się dzieje i może nawet dłuższe będą te filmiki, albo częściej. Nie wiem, na pewno w styczniu Wam tego nie obiecuję, raczej jak już to od lutego, marca, ale później w kwietniu będzie słabo i w maju. Więc zacznijmy może od lipca nowy rok. Dobra, ja się już z Wami żegnam. Pa, pa, do zobaczenia. Do zobaczenia za rok.